Witajcie moi drodzy, z tej strony Kaczmar z Geek Factor i razem z wydawnictwem Trefl chciałem Was nauczyć, jak się gra w grę Niezły Blef. Niezły Blef jest grą imprezową, w której gracze będą mieli okazję poznać siebie nieco lepiej albo też sprawdzić, na ile dobrze się znają. Idea jest tutaj taka, że w każdej rundzie będzie jeden gracz, który będzie tak zwany prawdomówny, który będzie dobierał kartę i będzie odpowiadał na te pytanie szczerze, absolutnie szczerze, to jest bardzo ważne. A osoba siedząca obok niego będzie próbowała sprzedać jakąś wersję tej odpowiedzi, prawdziwą albo fałszywą, pozostałym graczom. No i teraz w zależności od tego, czy pozostali gracze kupią wersję kanciarza, czy też nie, no to kanciarz dostanie punkty albo ci gracze dostaną punkty. Zacznijmy od tego na razie, jak się grę w ogóle przygotowuje. Moi drodzy, na środku obszaru gry umieśćcie gdzieś tabliczkę z punktacją, tabliczkę na odpowiedź oraz wszystkie karty gry. Teraz te karty musicie dokładnie potasować. Od razu mówię, w pudełku jest o wiele więcej kart niż widzicie tutaj. Ja tutaj dobrałem mniejszą ilość po to, żeby zachować porządek podczas prezentowania tego ujęcia. Dodatkowo dobieracie pisak suchościeralny i każdy z graczy dobiera jedną kartę. Jak będzie głosował, że potwierdza, że się zgadza, albo jeżeli będzie chciał zanegować. Co zanegować, potwierdzić, to zobaczycie za chwilę. Każdy gracz dostaje po jednej z każdej z tych dwóch kart. No to tak jak wspomniałem, wybieramy grę, osobę rozpoczynającą, ta osoba zostaje pierwszym prawdomównym, osoba po jego lewej zostaje kanciarzem, dobiera kartę i zaczynamy. Przyjrzyjmy się z bliska, jak wygląda rozgrywka. Pierwszy gracz, czyli prawdomówny, bierze sobie tabliczkę z odpowiedzią, bierze sobie suchościeralny pisak i go w tym momencie otwiera, umieszcza go w ten sposób i teraz dobiera kartę i czyta pytanie. Czyta pytanie na głos, tak żeby wszyscy gracze je usłyszeli. I pytanie brzmi na przykład tutaj, co bym zmienił w swoim ciele? Teraz bardzo ważna rzecz. Prawdomówny musi odpowiedzieć prawdziwie. No i tutaj piszę. No i na przykład, nie wiem, ja jestem prawdomówny, więc piszę, że ja bym chciał w sobie zmienić, nie wiem, lewe oko. Tak? No powiedzmy, że taka jest prawda, bo to jest ważne, naprawdę. Prawdomówny tutaj musi być prawdziwy, musi tutaj pisać prawdę. Pokazuję teraz tę tabliczkę osobie siedzącej po jego lewej stronie. Ta osoba będzie się nazywała kanciarzem. No i teraz kanciarz patrzy na odpowiedź. Oczywiście prawdomówny musi pokazać kanciarzowi odpowiedź tak, żeby inni gracze tej odpowiedzi nie widzieli. No i teraz kanciarz mówi wszystkim, co jest tutaj napisane. No i teraz uwaga. Kanciarz może odpowiedzieć, że tak powiem, po prostu przeczytać to, co jest tu napisane, czyli powiedzieć prawdę wszystkim graczom, albo może zmyślić, tak? Na przykład przeczytałby lewe oko, ale powie wszystkim innym graczom, no Paweł powiedział, że chciałby w swoim ciele zmienić nos.
No i teraz tak, ważna tutaj już taka podpowiedź, żeby dobierać takie, jeżeli blefujecie, jeżeli jesteście kanciarzem i blefujecie, to dobierajcie takie rzeczy, mówcie takie rzeczy, które mogą być prawdopodobne dla innych graczy. Bo teraz każdy z graczy w tajemnicy wybiera, czy kupuje to, co mówi kanciarz, czy nie, czy uznaje, że kanciarz kłamie. No i następnie to rozstrzygamy. W momencie, w którym wszyscy gracze zadecydowali, czy kupili, czy też nie, to w tym momencie przechodzimy do podliczenia, kto dostał ile punktów. Kanciarz dostaje punkt za każdego gracza, którego udało mu się oszukać, a pozostali gracze dostają po jednym punkcie, ale tylko ci gracze, którzy jakby rozszyfrowali kanciarza. Co to oznacza, że kanciarz nabrał jakiegoś gracza? Oznacza to, że na przykład ktoś zagłosował tak, czyli kupił to, co kanciarz mówił, a prawda była taka, że kanciarz blefował. Taki gracz został wówczas nabrany i wówczas nasz kanciarz, załóżmy tutaj, dostaje sobie jeden punkt. Albo jeżeli kanciarz odczytałby to, co jest tutaj po prostu na tablicy z odpowiedzią, a ktoś by zagłosował, że nie kupuje tego, co kanciarz mówi. Wówczas również kanciarz dostaje za taką osobę jeden punkt. Teraz wśród graczy, którzy gracze dostają jeden punkt? No ci, którzy rozpracowali, czyli zagłosowali prawda w przypadku, gdy kanclerz po prostu powtórzył odpowiedź, tak? Czyli odczytał odpowiedź, oni mówili, ty, on nie blefuje, on faktycznie przeczytał, bo to brzmi sensownie, po prostu przeczytał, co tam jest napisane. Tacy gracze dostają po jednym punkcie. Również dostają po jednym punkcie gracze, którzy zagłosowali tak, jeżeli skumali się, że kanciarz blefuje. Tacy gracze również wówczas dostają po jednym punkcie i to sobie zaznaczacie właśnie na tej tabliczce. Kiedy gra się kończy? Gra się kończy w momencie, w którym każdy z graczy był prawdomównym i kanciarzem 3 razy. Wówczas przechodzimy do ostatecznego podliczenia punktów. Gracz z największą liczbą punktów wygrywa. Jest jeszcze tutaj jeden wariant. Taki wariant, który pozwoli graczom na zdobycie większej liczby punktów. Jeżeli gracze słusznie rozpracują, że kanciarz blefował, to wówczas mogą po kolei każdy powiedzieć, jaka ich zdaniem jest prawidłowa odpowiedź. I każdy z graczy, który odgadnie prawidłową odpowiedź, bo prawdomówny, prawda, w tym momencie pokaże, to każdy z tych graczy, który odgadł, dostaje jeden dodatkowy punkt. To jest wariant, który możecie wprowadzić po jakimś tam czasie. Dobrze, moi drodzy, to wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w niezły blef. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach, albo ja, albo ktoś z wydawnictwa Trefl. Na pewno się do tego odniesiemy tak szybko, jak tylko będziemy mogli. A póki co bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnych odcinków i do zobaczenia. Cześć!